Dzień jedenasty. Cóż masz, czego byś nie otrzymał? A jeśliś otrzymał, to czemu się chełpisz?
Eliasz był wielkim prorokiem. Po trzechletniej suszy pomodlił się i nagle spadł deszcz. Kiedy potrzebował ognia, po modlitwie nagle pioruny zaczęły bić. Wielki prorok. Ale wielkim dziełem Eliasza nie było to, że uczynił cud, lecz kiedy już spadł ogień z nieba na ziemię, nikt z ludzi nie mówił o cudzie, tylko wszyscy krzyknęli: Pan jest Bogiem. Więc największym dziełem Eliasza nie było to, że ludzie cmokali z zachwytu: jaki prorok, tylko że wszyscy oddali chwałę Bogu. Więc pokora ewangelizatora nie polega na tym, że chowam się w cień, za scenę, tylko właśnie na wyjściu w reflektory, tylko wiedząc, dzięki komu tutaj wychodzę. Przecież Jezus powiedział, że mamy świecić. Jesteśmy dziedzicami Królestwa Bożego. Ludzie mają widzieć Twoje i moje dobre uczynki, ale chwalić Ojca, a nie mnie. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki, ale chwalili Ojca, który jest w niebie. Nieraz mamy takie gesty, ale tak naprawdę podszyte fałszywą pokorą. Jak kiedyś słyszałem taki dialog, ktoś mówi do siostry zakonnej, jak pięknie siostra dziś psalm zaśpiewała. A ona mówi, nie, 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 to nie ja, to Pan Jezus. I rozmówca nagle mówi, e, to jak na Pana Jezusa to było zbyt słabe. <laughs> I wtedy, o, pokora. Przecież Paweł w liście do Efezjan pisze wyraźnie, jesteśmy stworzeni w Chrystusie dla dobrych uczynków, które Bóg przygotował z góry. Więc dobre uczynki są przygotowane. Cóż masz, czego byś, byś nie otrzymał? A jeżeli otrzymałeś, to czemu się chełpisz? Wyjść do ludzi z Ewangelią. Nie mamy się chować za sceną. Mamy wejść i głosić. Ale warunkiem ewangelizacji jest pokora. Wiem, dzięki komu tu jestem. I niech ludzie chwalą Boga, widząc i słysząc każdego z nas. Pamiętacie wszyscy trzech magów, trzech królów, którzy przychodzą do Jezusa. Być magiem w starożytnym świecie to było mieć prestiż. To byli ludzie zamożni, szanowani.
Ale jest napisane, kiedy odeszli po spotkaniu z Jezusem, pozostali mędrcami, a z magią skończyli i w ciszy odeszli. Biblia mówi, że to było dla nich tak wielkie przeżycie, spotkanie z Jezusem, że wycofali się i inną drogą wrócili do swoich domów. Już omijali pałace, nie wchodzili do dworów Heroda. Wszelki słuch o nich zaginął, w Biblii już nie ma o nich mowy. Oto wejście w prawdziwą pokorę. To byli mędrcy, to jest mądrość, umieć się wycofać, wejść w pokorę. I zostawili swoje skarby, bo odnaleźli Boga, który jest jedynym skarbem człowieka. Wyrzekli się troski o siebie, ponieważ ich jedyną troską stał się Bóg. Więc magowie poszli inną drogą do swojej ojczyzny, bez rozgłosu, bez jakichś gwiazd, bez jakichś skarbów. Pokora jest konieczną i jedyną drogą, by iść i głosić Chrystusa.